30 lipca 1937 roku Ludowy Komisarz Spraw Wewnętrznych Związku Sowieckiego Nikołaj Jeżow wydał tajny rozkaz nr 00447 nakazujący represje wobec elementów antysowieckich. Rozkaz określał następujące grupy ludzi, którzy mieli podlegać tym represjom. Byli kułacy, którzy powrócili do swoich miejscowości po odbyciu kary i prowadzili antysowiecką agitację, albo kułacy, którzy uciekli z łagrów czy specjalnych osiedli, w których mieli przebywać. Osoby, które należały do organizacji uznanych za antysowieckie, byli carscy urzędnicy, policjanci, osoby, które powróciły z emigracji, kozacy, białogwardziści, uczestnicy antysowieckich powstań, członkowie organizacji uznanych za szpiegowskie i dywersyjne, duchowni różnych wyznań, osoby określane jako działacze sekciarscy i kryminalni recydywiści. Rozkaz powoływał tzw. trójki NKWD, które miały orzekać w ich sprawach. W skład takiej trójki wchodził przedstawiciel partii, NKWD i prokuratury. Postępowania toczyły się zaocznie, oskarżony nie miał obrońcy, a wyrok nie podlegał zaskarżeniu. Na terenie Związku Sowieckiego działały 64 takie trójki. Represje rozpoczęły się 5 sierpnia 1937 roku i ocenia się, że do września roku następnego padło ich ofiarą 1 700 000 ludzi. Około 700 tysięcy skazano na śmierć, a około miliona trafiło do łagrów z wyrokami do 10 lat, co często też okazywało się wyrokiem śmierci, tylko że powolnej. Następnie skazano na śmierć 67 członków tych trójek NKWD delegowanych przez partię, 46 delegowanych przez NKWD, 2 delegowanych przez prokuraturę i samego komisarza Jeżowa.